Opowieść z Ghany. A folktale from Ghana. Anansi próbuje ukraść całą mądrość świata. Anansi tries to steal all the wisdom of the world.
Ofiri kwaso na kwaso ne bɛ wo fie na nsensanfoɔ no a. Yee kwaku asomadeɛ wo fie na nsensanfoɔ ya.
Anansi w tamtejszym lokalnym afrykańskim języku znaczy pająk. Anansi in the local African language means spider. Pewnego dnia pająk Anansi zapragnął posiąść całą mądrość świata. One day, Spider Anansi wanted to get all the wisdom of the world. A więc poszukał największej tykwy w okolicy. So he found the biggest gourd around i zaczął chodzić od drzwi do drzwi i zbierać mądrość od ludzi. And he started to walk from one door to another and collect wisdom from people.
Yee bɛrima afɔri wɔ hene ne ɔ ne fie na nsensanfoɔ no a. Yee akua ntamu awoworo yɛ mo fɔri yɛ ne fie na nsensanfoɔ no a.
Ludzie chętnie dzielili się z nim mądrymi poradami, opowieściami, doświadczeniem. People eagerly shared good advice and experience and life stories with him. A chętnie się dzielili z Anansim, bo widzieli, jak Anansi bardzo tej mądrości potrzebuje. And they were happy to share their wisdom with Anansi because they saw how much Anansi needed this wisdom.
Mikuma kɔ ho na dansefoɔ ne wan. Obi nka bi ma me a, meyɛ biribi ɛnyɛ yie, me ne me nua baako asɛm nie. Adigya nie na ma yɛ yie ni o, akɔsoɛ ma nkwae, wɔne ne nua aboakye asɛm nie. Ɔno nko akɔ ho na dansefoɔ ne wan. Obi nka bi ma no a, ɔyɛ biribi ɛnyɛ yie, wɔne ne nua aboakye asɛm nie.
Kiedy już cała ogromna tykwa się wypełniła mądrością, when all his huge gourd was filled with wisdom, Anansi postanowił ją schować gdzieś, gdzie nikt nie mógłby od niego ukraść tej mądrości. Anansi decided to hide the wisdom He was scared that someone might steal the wisdom from him. Wtedy zobaczył bardzo wysokie drzewo. He saw a very tall tree. Chciał wnieść tą wielką tykwę z mądrością na sam czubek drzewa i tam ją schować, aby mieć mądrość tylko dla siebie. He wanted to carry this big gourd with wisdom up in the tree to have all the wisdom for himself. Więc objął tykwę swoimi dwiema łapkami, a pozostałymi sześcioma próbował się wspinać na drzewo. So he embraced the gourd with his two front legs and tried to climb the tree with the rest of his legs. Ale nie mógł tego zrobić. Bez przerwy spadał na dół. But he just couldn't do it. He kept falling down. Wtedy przyszedł do niego jego syn. It is when his son came. I powiedział: hej, tato, a dlaczego nie przywiążesz sobie tej tykwy do pleców? Będzie ci o wiele łatwiej, gdy będziesz miał wszystkie nogi do wspinania się wolne. Hey, Dad, why don't you tie the gourd to your back? Then you will have all the eight legs to climb up the tree.
Na mayɛ yie ni o, mayɛ yie ni o, me ne me nua baako asɛm nie. Mekɔ akɔ ho na dansefoɔ ne wan? Obi nka bi ma me a, abena agya mfi a me ne me nua baako asɛm nie o.
Anansi zrobił tak, jak powiedział mu syn. Anansi did just as his son told him. Rada syna okazała się dla niego bardzo cenna. The advice of the son turned to be very precious for him. Wtedy zrozumiał, że mądrość ma tylko sens, jeżeli się z nią dzieli z kimś innym. Then he understood that wisdom has sense only if it is shared with other people.
Yɛnum ko Asantema, yɛnum ko Asantema, yɛnum ko Nana, yɛnum dwane o. Wɔnum ko Nana
Rozpoczął wspinaczkę. He started climbing. Wszedł na samą górę drzewa. He reached the top of the tree. A wtedy cała mądrość wylała się z tykwy i z wiatrem objęła całą okoliczną ziemię, spadła na całą okoliczną ziemię. Then the wisdom spilled out from the gourd and fell down on all the land surrounding. To właśnie tak mądrość przyszła do ludzi. This is the way wisdom came to the people.
Nana kyɛmpem hene ne mo ko nana wɔnim dwane o. Yɛ wɔnim ko nana sɛ wia hene wɔnim ko nana de sɛ poku ne mo ko nana wɔnim dwane o.
A teraz obejrzyjcie sobie bardzo fajną bajkę, która znajduje się w komentarzu. And now please watch a fantastic cartoon in the comments. Bye!